Uuu, nowe koszulki halloweenowe są dostępne na mojej grupie. Są tak przerażające, że aż sami, gdy je założysz, będziesz wyglądał przerażająco. Jest, jest mu koszulka moja, a tak samo doktorka ze serii Opuszczone Miasto. Wyglądają tak przerażająco, że aż sam się będziesz bał. Nowe koszulki halloweenowe kup teraz na grupie. Siemano, kolano widzowie, wreszcie się doczekaliśmy. Halloweenowy update w Brookhaven Event. Dobra, co odblokowano? Zbieranie cukierków w różnych miejscach. Nowe halloweenowe itemy. Might Manor, czyli coś tam. Oj, coś tam też będziemy mieli. Czyli prawdopodobnie też w dniu, kiedy będzie Halloween, będzie kolejna aktualizacja. Dobra. I po pierwsze, no, popatrzcie na to. Yo. Patrzcie na to. Co to jest? Happy Halloween. I tam jeszcze jakiś budynek Halloweenowy. I też będą różne konkurencje, więc my sobie przetestujemy. Więc chodźmy. Ja i oczywiście widzowie, nawet jestem przygotowany, jak widzicie, mam już ubrania Halloweenowe. A taką, kosz-, a taką koszulkę, jaką mam na sobie, możecie sobie kupić no, no na mojej grupie. Po Halloweenie znika, więc po-, warto się pośpieszyć, a my w tym czasie candy? Co my tutaj mamy? Dać mi candy, cukierki, ja chcę sobie zbierać. Musimy prawdopodobnie Candy Corn Hunt już wkrótce. Uuu, żeby to było jakieś noclegi? I oczywiście widzowie, jak chcecie, to pojawi się widzowie. O, to chyba będzie w następnym evencie. Jak widzowie wiecie, chcecie, no to pojawi się odcinek halloweenowy, no prawda, labirynt. Dobra, to tam zaraz musimy sobie jeszcze obejrzeć. Widzowie, no jeszcze się pojawi odcinek Halloween, no wy? sto dziewięćdziesiąt dziewięć Robux. Dom zaklęty? O kurde. Nowy Game Pass. E, co jest? Można wysłać sto dziewięćdziesiąt dziewięć Robuxów. Dom zaklęty. O, okej. Czyli my dostaniemy dom zaklęty? Czyżby? Czy takie game Buy House? A, że możemy kupić ten dom i go mieć. Ej, to by mi się bardzo przydało, gdybym nie zdążył na Halloween. Dobra. Widzowie, no ja nie chcę tracić Robuxy na jakieś głupoty, ale no widać widzowie, wtedy dostaniemy no taki dom. No nie chciałbym wydawać, no ale No, ale co się nie robi dla widzów. Także kupuję. I właśnie do, odblokowałem ten dom. Ja chyba go mogę teraz postawiać, więc zaraz zobaczymy. No widzowie, co się nie robi dla widzów, więc subskrybuj. A my w tym czasie obejrzmy sobie ten dom. On teraz do nas należy. No popatrzcie, ten dom teraz należy do mnie. Ja już to kupiłem. Tak? Teraz tutaj możemy się wkrótce dostać. Albo że się da to... Uuu, ciekawe. Co to? Co to było? Okej. To jest znowu napis Buy House, ale ja już kupiłem. Czyli tutaj wkrótce będzie. Dobra, ja już ten dom kupiłem, więc ciekawe, czy się go da postawić. No, zobaczymy, widzowie. I oczywiście, widzowie, nie wiem, czy pamiętacie ten Game Pass au samo z, z takimi samochodami. Ja go nadal nie kupiłem, no. No muszę, no, no jakoś sobie uzbierać na to. Dobra, więc no, no zobaczmy se, ale ja bym na górę chciał tylko... Jak tu wejść? Da się to otworzyć? Ale czekajcie, sprawdźmy, czy możemy go postawić. O, możemy! Czy bo ja go kupiłem i teraz mamy własny dostęp. No po prostu nie wierzę. Co? Dobra, po prostu nie wierzę. Mam dostęp do tego domu. Dobra, możemy dalej zobaczyć. No bo ja kupiłem ten Game Pass i teraz mam dostęp do tego domu. Yo. Okej. Okay. Tutaj wygląda... O, łazienka, może jakieś sekrety. Dobra. Wlećmy sobie z ciała, sprawdźmy, czy nie ma jakichś... Pierwszy sekret został odkryty. O! Może da się, okej. Da się tutaj wejść jakoś? Ja bym tam chciał wejść. Ale dobra, widzowie, patrzcie na to. Pierwszy sekret znaleziony. Czy, czy nie ma czasem jakiegoś wejścia? Mamy tutaj trupy jakieś oraz medal, co jest trochę podejrzane. Dziwny ten sekret trochę. Może jeszcze jakieś wejście do niego. O! A, mamy sekret. Dobra, widzowie, pierwszy sekrecik znaleziony. Więc z czego, z czego się cieszę. Trochę dziwne, ale nawet fajne, bo w końcu Halloween. Jest mrocznie. Dobra, poszukajmy jeszcze jakichś sekretów. Muszą być jeszcze tutaj jakieś sekretne pokoje. Dobra, tutaj jestem tylko ja, patrzcie. Dobra, tak wygląda ten dom. Więc teraz ja chyba będę go miał... Co to?
Ej, my możemy mieć tutaj basen postawiony, jak po prostu sobie włączymy ten dostęp do basenu. Dobra. Tutaj mamy balkon. Dobra, tutaj zaraz przejdziemy. Dobra, tutaj chyba żadnych sekretów nie będzie. Różnych tajemniczych pokoi, czyli... No dobra, chodźmy na górę, bo więcej... Dobra, przetestujmy tutaj. Dobra, sprawdźmy. Ja widzowie będę szukał, bo czuję, że są tutaj jakieś sekrety jeszcze. Szafa. Ja, da się do tej szafy tam wejść? To by było fajne. Da się! E? Ty... O Boże, co to było? Co to było w tej szafie? Czekaj, czy dam radę wylecieć? Bo ja coś widziałem, taką rękę. Czy to była moja? E, co to? Coś tu było? Ja naprawdę, była szafa otwarta i nagle coś tam jest. Czekaj. Ja muszę się... O! Okej. Jaka łapa podejrzana. Wow, ten domek ma tyle sekretów. Ta łapa jest podejrzana, której nie da się wyjąć. Czekaj, w kartonach nie ma czasem jakichś sekretów? Dobra, chyba w kartonach nie ma. A może, a co, ciekawe co się dzieje piętro wyżej. Wow. Ty, jak tam wejść? Tu musi być jakiś mechanizm. Ja chcę tam wejść. O. Dobra. Halo, ja chcę... Da się tam jakoś wejść? No bo tam widziałem widzowie. No patrzcie, jeszcze raz wam pokażę. O właśnie. Ty, a tutaj... Piwnica jakaś. Ty, piwnica, której nie sprawdziłem. Koniecznie musimy ją sprawdzić. Dobra. Zejdźmy na dół. I... Aha. I siu. No, no skocz tam. O. Gdzie ta piwnica? U! Ej! Od kiedy rzeczy tutaj lewitują? <laughs> Ja się zaczynam bać tego update'u. Ohoho. Dobra. Lepiej, żebym widzowie sobie zmienił no koszulkę na koszulkę doktorka, no ale teraz nie zmienię. To bym był bardziej bezpieczniejszy. Mi się wydawało, że znowu to słyszałem. Jest to wejście na dół. To by było spoko. Czekaj, czy to nie jest czasem...
O! O! Mogę być duchem. Jestem duchem. Jestem duchem, dobra. Fajne. Duchem jestem. O, zjem was wszystkich. Nie no, żartuję. Dobra. Dobra, tyle z tego domu chyba. I przynajmniej, że sekrety jakieś odkryliśmy, to chociaż coś. O! To się nada. Co my jeszcze tam mamy? Okej. Uuu. Dobra, więc to... O, to za cukierki, za, za weekend, czyli za weekend możemy pewnie... Za, znaczy za tydzień, no możemy, no... Cukierki z... Ej, nie, to są rzeczy, które już zbieram. Czyli widzowie za... Prawdopodobnie za... Hmm? O, w propsach jest coś nowego. Dobra, więc to sprawdźmy. Czyli pra... zaraz zobaczymy ten labirynt, bo zapomnieliśmy go zobaczyć. I prawdopodobnie za tydzień będzie się dało tam, no, jakby tak props... Uuu. O, tutaj. Dobra. To i to. No, fajne, dobra. Chodźmy zobaczyć ten labirynt. Bo w sumie to jeszcze się cukierków nie da, ale w następnym, ale w części drugiej będzie się dało. Więc dobra, sprawdźmy. Gdzie ten labirynt? O, tutaj, dobra. Wchodzimy. Co tutaj będzie? Warto, żeby poszukać jakichś fajnych sekretów tutaj. W tym labiryncie. Może będzie chociaż coś jeszcze jaki. O! Aha, też tą stację. I po prostu tu jest ten... No patrzcie, to jest po prostu ten sekret. No patrzcie, to jest po prostu ten sekret, który pewnie każdy zna. Nic tu się nie zmieniło? Nie, no. Na pewno się nie zmieniło. Nic. Dobra, chodźmy dalej szukać w tym sekretnym labiryncie. Nic, dobra, chodźmy tutaj. Też nic. O, świetliki. Dynia! Dynia, dynia. Ło, jaka dynia. Czekaj, jak ja, możemy tam zajrzeć? Dobra, w środku tej dyni nic nie ma. Po prostu taka na popatrzenie. Dobra, wkrótce pewnie cukierki będą tutaj. Co jest, no, spokojne. O. Oho, jej. Ojej. Co tu się... Więzienie halloweenowe. O mój Boże.
Oj, oj, oj. Dobra, nie, ja wychodzę stąd. Nie chcę tam być. Więc dobra. Wow. Dobra, widzowie, to chyba cały update. Ej, a samochody? Są nowe, ale to też za cukierki. Więc dobra, widzowie. Mi się chyba wydaje, że to tylko tyle. Nie dodali jeszcze cukierków w następnym tygodniu, więc to był cały update. Mega fajny, widzowie. Nowy Game Pass, więc widzowie, napiszcie, no, czy wam się podobało to i napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym o- nagrał drugą część, a, a to, ta, no, nawet oceniam ją nawet takie dziewięć na dziesięć. Nawet fajne było. Więc dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, no i